Siema, z tej strony Rychter Jak grać Jessie. Na samym początku chciałbym Was przeprosić za to, że odcinek jest tak późno, nie pojawił się, bo po prostu nie miałem czasu kiedy nagrać. Jak słyszycie, mam jeszcze. Tak więc no nie jest za fajnie. Co bym mógł jeszcze powiedzieć? Przepraszam Was za te dźwięki w tle, bo to mój ptak, moja papuga. I co bym jeszcze mógł? A, i już zacznijmy odcinek. Zresztą Star Power o nazwie Energies polega na tym, że gdy Jessie postawi swojego tureta, swojego piecha, to wtedy jak w niego strzeli, to dodawane mu jest 800 HP. Tak więc to jest dość fajny Star Power, ja go mam. I chciałbym wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Znaczy dwie rzeczy tak naprawdę. Patrzcie, 20 rank na El Primo, 20 rank na Shelly, 20 rank na Poco i na Bull. I jeszcze 18 rank na Leonie i na Bibi. Jak dobijecie pod tym filmem 3 lajki, to na następnym filmiku powiem, jaki jest mój ulubiony brawler. I co bym mam... Aha, jeszcze nie wiem, czy widzieliście, ale mam Pam na 9 powerze i Dynamike'a na 9. I to by było... Nie, jeszcze jedna rzecz. Właśnie. Mam, jak widzicie, tyle skrzynek, bo szykuję dla was opening właśnie i polowanie na Spike'a, bo mega bym chciał tego Spike'a. I właśnie robię dla was polowanie, już mam dość sporo tych skrzynek i właśnie jak mogliście zauważyć, jeszcze nabiłem dość sporo pucharków. A ja wam powiem w następnym odcinku, jak dobijecie 3 lajki, jaki jest mój ulubiony brawler. A ja już się z wami żegnam. Cześć.